Bardzo lubimy wykorzystywać rzeczy, które już mamy w domu, do przetwarzania ich w nowe dekoracje. Nasz pomysł wymaga trochę czasu.
Ale warto, ponieważ stworzymy piękną ramkę z wielkanocnym wiankiem. Co będzie nam potrzebne? Stara drewniana ramka, farba do drewna, metalowa obręcz, styropianowe jajka, sztuczne lub papierowe kwiaty, pistolet z klejem na gorąco, nożyczki oraz siatka farmerska.
Obrazek rozbieramy na części, a drewnianą ramę malujemy farbą do drewna.
W międzyczasie, kiedy farba schnie, przygotujemy metalową obręcz. Użyjemy do jej ozdobienia styropianowych jajek, które już wcześniej pomalowałyśmy na podobne kolory jak na ramce, aby pasowały.
Nasza ramka już wyschła, dlatego teraz nadamy jej trochę wiejskiego charakteru. Wykorzystamy do tego siatkę farmerską, którą umieścimy zamiast tyłu ramki.
Mamo, ale zdajesz sobie sprawę, że nie każdy ma w domu siatkę farmerską?
No to prawda, ale taka siatka dostępna jest w markecie budowlanym.
Wymyśliłam jeszcze taki fajny patent. Zamiast siatki farmerskiej możemy użyć oryginalny tył ramki, obić go tkaniną, przykleić serwetkę lub na przykład resztki tapety.